Pierwszy dzień lutego. Chcę Was zaprosić, nie, jeszcze raz. Nie.
Start!
Witajcie, 21 dzień lutego 2017 roku. Konferencja prasowa PKS-u JĘDRULA przed Pucharem Ostrowca imienia Macieja Wójcickiego, który już notabene się rozpoczął. I mam przedstawić tutaj dwóch swoich kompanów, którzy zagrają w drużynie PKS-u JĘDRULA. Po mojej lewej stronie kapitan zespołu PKS-u Sebastian Ziętkowski, zwany Sebkiem.
Witam.
Witam.
Witam serdecznie.
A po drugiej stronie nasza gwiazda, można tak powiedzieć, człowiek, który się wyróżnia w tym sezonie i poprzednim sezonu Play Areny, czyli Mateusz Kita, zwany agentem.
Brawo.
Witam.
21 cymy.
<laughs> Więc tak, tak jak wcześniej wspomniałem, jest to konferencja poświęcona startu Pucharu Ostrowca, w której zgłosiło się, Sebek, musisz mi pomóc, ile drużyn się zgłosiło?
12 drużyn.
12.
Wczoraj było losowanie.
Wczoraj było losowanie, które chłopcy przeprowadzili i poznaliśmy te pierwsze niewiadome. Kto z kim, to była ta największa niewiadoma. I teraz, panie Sebku, proszę mi pomóc, z kim PKS zagra w grupie?
A więc tak, no to wczoraj było losowanie 20 lutego 2017 roku. Dowiedzieliśmy się w spontanicznych warunkach, że zagramy z potęgami Play Areny, a raczej z drużynami z pierwszej ligi, bo oczywiście jesteśmy jedyną drużyną z drugiej ligi, która zagra w tym pucharze w tym roku.
Z drugiej ligi. To trzeba właśnie...
Także oto przedstawię teraz <clears throat> drużyny, z którymi PKS JĘDRULA będzie musiał, czy chce, czy nie, się zmierzyć, a raczej chcemy. O tym. <laughs>
Chcemy powalczyć i chcemy naprawdę zajść daleko. Jak to wyjdzie, czas pokaże, kto kurwa, kto przyjaciel.
Okej. No to z tego co pamiętam, to pierwszą drużyną, która została wylosowana, to było Red Devils w naszej grupie.
Jak Sebastian oceniasz potencjał tych chłopaków? Co oni mogą namieszać w tym pucharze?
No, otworzyli grupę B, no Red Devils oczywiście drużyna z aspiracjami większymi niż faworyt pierwszej ligi, to wiadomo.
Kogo mają w składzie? Z aspiracjami większymi niż pierwsza liga.
Drużyna, która ma gwiazdy światowego formatu.
Kapitanem jest.
Kapitanem jest oczywiście, którego pozdrawiam, to jest Kasper Ziółkowski.
Pozdrawiamy serdecznie.
Młody chłopak z talentem, no wiadomo. <clears throat> Trenujący dzień, noc. <laughs> Nie no, no i oczywiście zawodnicy.
A kto się wyróżnia między innymi w Red Devils? Znaczy w Red Devils dokładnie.
Red Devils, no to jest...
Kogo ty byś tak chciał, wiesz co, podkreślić, kto może, wiesz, tą drużynę, jeżeli kolektyw nie będzie działał, kto może ewentualnie te indywidualności pociągnąć? Zapytam się też agenta potem, a na razie pytam ciebie.
No myślę, że <clears throat> Red Devils ma dobrych zawodników, no i Kacper Żółkowski to jest ten zawodnik, który na pewno poprowadzi swoją drużynę.
Czyli ten mózg drużyny, tak?
To jest mózg drużyny, tak, ale Red Devils to głównie drużyna, no, tam zawodnicy, mamy dobrych obrońców, Lantowski, mamy Daniela
Górala.
Górala, chciałem powiedzieć Królika. Daniela Górala na ataku, no, są zawodnicy dobrzy, sprawdzający się.
Czyli chłopcy, można powiedzieć, znani ostrowieckiej Playarenie i też nie tylko Playarenie, można powiedzieć, tak?
Tak, znani ostrowieckiej Playarenie.
I teraz Aget.
<laughs> Ciężko mi teraz wypadło mi z głowy tych zawodników, ale to wiadomo o kogo chodzi.
Aget, teraz ciebie zapytam. Kogo byś wyróżnił w drużynie Red Devils?
Red Devils to bym wyróżnił na pewno Piotrka Cichockiego, którego również pozdrawiam, pomimo że go słabo znam.
<laughs> A szczerze.
No ale szczerze do bólu.
No.
Kogo bym jeszcze tam mógł wyróżnić? No Kacpra Ziółkowskiego, no to wiadomo. No nie wiem, kto tam bardzo grają, tam słabo znam drużynę.
Więc można powiedzieć...
Może przejdźmy dalej.
Dobra, już przechodzimy dalej. Czyli można stawiać ich w roli faworytów.
Znaczy na pewno to jest faworyt grupy B i na pewno wyjdą z pierwszego miejsca. No to jest nieuniknione i jasne jak słońce.
Mhm.
<laughs>
Dobra, drużyna kolejna, która jest w grupie B.
Drużyna kolejna w grupie B to drużyna ambasadorów, Destylacja, Saturn Gąski.
Destylacja. I kto tam gra?
No to oczywiście grają tam ambasadorzy, między innymi Krzysztof Marzec, kapitan Sebastian Kielo, tak samo Adrian Graczak, Kacper Harabin, no szczególnie na niego musimy uważać w drużynie. Jest tam ten starszy pan, nie pamiętam jak się nazywa, Heniu, 54 lata, 52, coś takiego.
Heniek Kiliański. 52.
Pozdrawiamy.
Ostro ciśnie, pozdrawiamy, bo ziomuś jest naprawdę dobry.
Pozdrawiamy.
Nie, pokazuje, że pomimo wieku dojrzałego można jeszcze cisnąć tą piłkę i to niezależnie od wieku, amatorsko, ale jednak pokazał.
Amatorsko, ale jednak sport.
I to grając przeciwko najemnikom, co potrafi, nie tylko najemnikom, bo i Centrum Sportu.
I teraz chciałbym zapytać ciebie i ciebie dokładnie, czy to jest drużyna, która...
<clears throat>
Czekaj, muszę skonstruować pytanie. Czy oni mogą z Red Devils walczyć o pierwsze miejsce? Czy jednak Red Devils mają takich chłopaków, wiadomo, że to trzeba, tak jak mówiłem, wybiegać i tak dalej serduchem i pokazać to na boisku.
To może ja powiem. No to powiem że szczerze,
Powiedz, Aget, czy to jest drużyna, przepraszam za przerwę, Destylacja, czy to jest drużyna, która będzie na drugim miejscu?
znaczy oni mogą być na miejscu każdym, mogą być nawet na miejscu pierwszym, mogą być na miejscu trzecim. To jest drużyna, która jest nieprzewidywalna, posiada drużynę,
Jest nieprzewidywalna.
Która jest świetnie zgrana, mieszkają, znają się ze sobą od wielu lat. Razem chodzili do szkoły.
No ale Red Devils wygra, pozdrowienia dla Red Devils.
<laughs> Czekaj, bo tu faworyzujemy.
Nie no dobra.
Dobra, trzecia drużyna z grupy.
Nie no, żeby nie było faworyzacji. Trzecia drużyna z grupy, no to oczywiście jest Centrum Sport.
Centrum.
I kto tam gra w tej drużynie?
Centrum Sport, dobrze znana mi drużyna, oczywiście są takie gwiazdy jak weteran gry ostrowickiego sportu, formatu, no to Michał Tomaszczuk.
Mhm.
Oczywiście grają takie gwiazdy jak Krystian Boroń, no to tutaj musimy się nastawić na technikę Krystiana, no i oczywiście na skuteczność Michała, czy to w ataku, czy w środku, czy na przedpolu pola, na przedpolu pola karnego.
Tak.
Kolejnym zawodnikiem jest Bartek Wiatrowski, no to młody talent, bramkarz, którego też osobiście znam, który grał kiedyś w mojej drużynie w Najemnikach i razy.
Niestety coś tam nie poszło, kwestie finansowe i...
No niestety Tadzik nie płaci, no wiadomo.
Tadzik nie chciał płacić.
Dobra, już nie będziemy, bo to prywatne sprawy drużyny, o Tadziku już wielu słyszało, <laughs> także i to dobre, i to złe rzeczy.
Dobra, czyli kolejną drużyną, już tak troszeczkę szybciej przejdziemy, bo wiadomo, że każda drużyna w grupie będzie walczyła i to nie ma co się oszukiwać, bo każdy chce wyjść z tej grupy.
Powiem tak krótko, że mamy plan, trener nasz ma plan i na indywidualny, na każdą drużynę. Na każdą drużynę mamy <laughs> oczywiście inną taktykę. No już mamy opracowaną na razie taktykę na destylację i apokalipsę, o której potem powiemy.
Sebastian, dobrze.
A pracujemy na razie na Centrum Sport i
Sebastian. Kolejną drużyną jest
Red Devils. Kolejną drużyną jest Apokalipsa.
Apokalipsa.
Może agent się bardziej wypowie na ten temat, bo...
Agent, wypowiedz się o...
<laughs>
Apokalipsa, no, oni...
Tak. Drużyna, kapitanem jest.
Kapitanem jest Bartek Kolasa, bardzo dobrze, pozdrawiam
Pozdrawiamy kolegę.
Nie, przepraszam, poprawka, Adrian Duda.
również.
O!
Dzisiaj patrzyłem na player.
To przepraszam.
No to może, przepraszamy.
Coś się zmieniło. Kto tam może być mocnym ogniwem tej drużyny?
Oczywiście, no i każdy może być mocnym ogniwem.
Myślę, że
Czy PKS może podjąć walkę z Apokalipsą?
Zawod
Ja widziałem jeden mecz, szczerze, na Gutwinie. To było w lecie.
5 czerwca ja byłem.
wtedy over
To akurat miałem wolną chatę.
Właśnie. I tam mecz był dobry, a Apokalipsa jednak bardzo znacząco wygrała. Znaczy no, wiecie.
3 punkty.
No, ale dobra.
Znaczy 3 gole w tą
I myślicie, że jest szansa realnie myśleć, żeby z nimi naprawdę walczyć o to zwycięstwo, bo wiecie, bo Apokalipsa, ja widziałem, jak chłopacy są wybiegani, i widziałem, że to był jeden mecz.
No oczywiście ja...
Natomiast to wybieganie i to zgranie jednak chłopaków, to świadczy, że no oni nie są tak z łapalki, że raz przyjdą, potem 10 razy nie przyjdą, potem raz przyjdą. Oni mają stabilny skład, który naprawdę może Powalczyć naprawdę z Red Devilsami. Mogą naprawdę równy mecz zagrać.
Mogę powiedzieć parę słów na temat Apokalipsy.
Oczywiście, mów.
Powiem na temat Apokalipsy tyle, co wiem. No to drużyna zaskakująca, też nieprzewidywalna. Ostatnio wygrała, znaczy ostatnio, 2 lata temu wyszła z drugiej ligi jako faworyt, jako na pierwszym miejscu. No i drużyna, która balansuje się zazwyczaj na pozycji w pierwszej lidze, 9., 7. miejsce. To jest takie pewne, tak jak Korona Kielce w Ekstraklasie, no wiadomo.
No, Korona jest właśnie tak
Jebać koronę!
Ale właśnie, żeby nie było, że porównanie, ale...
w środku. Ale wiesz, Korona przegrywa na Wiśle 2-0, a u siebie z Polską 4-2 wygrywa.
Porównanie.
To jest inny, wiesz, a mimo że w Krakowie mieli lepsze sytuacje. Dobra, nieważne.
Nieważne. No, mamy tam braci Partyków, oczywiście Tomek, to jest największe zagrożenie dla naszej drużyny, napastnik dobry, bardzo dobry bym powiedział, doświadczony, więc tu będziemy musieli go kryć ostro, świeżak.
Mów dalej.
No robotę trzeba zrobić w obronie, tam już kwestia trenera, kogo wystawi.
Już tam Patryka Nawrota przygotowuje.
<laughs> No i <laughs> oczywiście Bartek Kolaso, no nasz szwagier, że tak powiem, pozdrawiamy ci, Bartku.
Dobra, chłopaki. Pozdrawiamy cię, Bartku. I kiedy zagramy w FIFA, bo to jest zasadnicze pytanie, ale to już za kuluarami.
To jest ważne pytanie. 0,7 już się chłodzi.
<laughs> Dobra, dalej chłopaki, bo ta konferencja tam będzie 4 godziny.
<laughs> Dobra.
Następną drużyną jest, możecie, wiecie, mówić jak się chcecie. To
Dzieci z Bullerbów.
Dzieci z Bullerby.
Dzieci z Bullerbów. No to tak samo.
Kto tam jest kapitanem?
Dobrze znana mi drużyna. No kapitanem jest Daniel Łojek, któremu oczywiście przekazałem funkcję kapitana. Gdy osiągnąłem swoje jako grupa operacyjna, tak.
Czyli byłeś
Nie, bo kiedyś się nazywali jako grupa operacyjna. W drugiej lidze osiągnęliśmy swoje.
to bardzo dużo fuzji jest trochę. Znaczy fuzję,
<laughs> Nie no, z 19 miejsca zdobyliśmy pierwsze, no i powiedziałem, że oddaję kapitana Łojkowi i
że chcesz po prostu nowe doświadczenia z inną drużyną.
chcę nowe doświadczenie, chciałem z PKS-em. A bo tam się jeszcze... O, przypomniałem mi się, pytania od naszych słuchaczy.
A to było potem będzie, potem, spokojnie.
To było na koniec. <laughs> Bo tam Krzysiek Rożalski.
Wiem, czytałem.
Skąd się wzięła nazwa i tak dalej.
Następną drużyną jest.
Nie, to już ostatnia drużyna.
To wszystko.
Aha, a ta
Dlatego chciałem powiedzieć, no my jesteśmy ostatni.
Dobra, PKS JĘDRULA, tu się skupmy, bo to jest drużyna z Estedo della Colonia.
No, to jest najważniejsza drużyna.
Kapitanem jest Sebastian, wcześniej był Mateusz. Powiem wam tak, widziałem kilka meczy, kilka, fakt nie przychodziłem, przyznaję się. I powiem wam szczerze, brakuje pomysłu na grę. Szczerze wam tak powiem, nie, że was tutaj, wiesz, hejtuję na forum i tak dalej, wszyscy potem.
Słuchaj, no każdy ma prawo się wypowiedzieć, no.
Nie no.
PKS ma dobrych zawodników, trzeba to powiedzieć. Wyniki jakie są, może nie każdy widzi.
Znaczy PKS ma indywidualności, to jeszcze nie jest drużyna, bo nie ma tego zgrania, ale są indywidualności.
Właśnie, mamy indywidualność, mamy agenta, mamy świeżaka, mamy tutaj kapitana, który charakterem ciągnie też tę drużynę, ciągnie, prowadzi, przepraszam.
Czemu patrzysz na mnie?
Dobra, nic się stało.
Dobra, zacznijmy od początku.
Trenerem jest
Trenerem jest oczywiście nasz ojciec, jeden z ojców założycieli tej drużyny, czyli Adrian Góra.
to Adrian Góra, który już tą funkcję pełni ponad rok.
Ponad rok.
I tak, mam pytanie, czy już rozmawialiście z trenerem, jaka będzie kadra na ten puchar? Bo wiecie, jest jakiś limit, nie wiem jaki limit, nie doczytałem.
Z tego co wiem, to trener już wystawia parszywą dwunastkę do gry w pucharze, także...
Więc zacznijmy. Bramkarze. Kto będzie bramkarzem w PKS-ie?
Znaczy, no niestety nie mogę udzielić takich informacji jeszcze, chociaż mogę powiedzieć, no dobra.
Musi, ale to już puchar się zaczął.
Puchar się zaczął, no mogę już zdradzić rąbkę tajemnicy. No to bramkarzem pewnym numer 1 będzie Jan Kopyra, numer 2 będzie
Jeden.
Łukasz Szymański.
Łukasz Szymański, znany jako Świeżak.
Powiem wam tak, szczerze, moim zdaniem to powinien być Łukasz numer 1. Chociaż nie wiem, jak on się na treningach spisuje, Janek, więc wiesz, dobra, obrona.
Żeby jeszcze przychodził.
Czy powiem tak, bramkarz jeszcze nie jest ustalony.
Dobra, bramkarz. Bramkarz jest nieustalony, to pokażą treningi i tak dalej. Kto będzie obrońcami w tym turnieju? Kto zagra na stoperze, na lewej obronie, na prawej obronie?
Ja to myślę, że <clears throat> na stoperze zagra Patryk Nawrot.
Pewny punkt drużyny, on nie zawodzi.
Pewny punkt. On nie zawodzi. Masa, siła masa, moc kiełbasa.
Jednak mówię, środkowy obrońca musi być nie dość, że wysoki, jednak musi, wiecie, musi mieć jednak tą masę i ten taki rytm.
Jest jeszcze kandydat Adam Kaczmarzyk, który naprawdę świetnie sobie radzi na obronie.
Powiem wam tak, wolałbym Adasia bardziej jako bocznego, który się włącza do akcji.
Znaczy wiem na pewno, że Adaś weźmie lewą flankę, to jest na pewno. A jeśli chodzi o prawą, no to ja z Świeżakiem. Czy no to jest pewne, że będę musiał pokierować obronę. Teraz.
Wiadomo, ale obrona, powiem wam, jest stabilna. Jest stabilna, więc tak.
No i oczywiście nie zapominajmy o Krystianie Piłacie, no bo przecież to jest taki filar też obrony.
Więc, ale rotacji raczej w obronie nie będzie.